Cześć, szalom. Dzisiaj po długiej przerwie Was witam. Ostatnio nic nie wrzucałam za bardzo, też na Facebooku niewiele postów dorzucałam. Jakoś tak mnie wakacyjne lenistwo dopadło. Więc dzisiaj postanowiłam powiedzieć słów kilka właśnie o tym wakacyjnym lenistwie. Nie wiem, czy to faktycznie jest związane z okresem wakacji, czy po prostu tak to sobie tłumaczę ja, a może niektórzy też, ale jakoś ostatnio tak odczuwam taki rodzaj, można powiedzieć, zniechęcenia. E, ogólnie czuję się dobrze i tak psychicznie, i fizycznie, natomiast jeśli chodzi o jakąś taką duchowość, to ogarnęło mnie troszkę takie zniechęcenie, wycofanie, trochę takie, można powiedzieć, zamknięcie się w sobie. Szukam jakichś takich zastępczych czynności zamiast, nie wiem, usiąść do modlitwy czy usiąść z pismem, to po prostu gdzieś, gdzieś poszukuję innych, innych rodzajów zapełniania, można powiedzieć, czasu. I tak próbowałam dociec, o co może w tym wszystkim chodzić. Czy to może jest wynik jakiegoś takiego zmęczenia, o, faktycznie zmęczenia, zmęczenia materiału, czy za długo na przykład jechałam na jakimś takim wysokich tonach y, związanych z duchowością i tak dalej i się wypaliłam troszeczkę. Natomiast szczerze mówiąc nie znajduję żadnej takiej przyczyny, więc póki co tłumaczę to sobie wakacyjnym rozleniwieniem. I żebyście mnie dobrze zrozumieli, to nie jest tak, że okej, mam gorsze dni, duch zniechęcenia mnie dopada, więc olewam w ogóle wszystko. Nie, no nadal jakieś przy swojej jakiejś tam rutynie, rutynie i takiej modlitewnej i, i duchowej jestem. Natomiast właśnie to w tej chwili jest jakaś taka, taki rodzaj dla mnie rutyny, która być może przy życiu mnie trochę trzyma i w tym kontekście ona jest bardzo potrzebna. Natomiast brakuje mi jakiegoś takiego powiewu orzeźwienia, można powiedzieć. Ale jeżeli też jesteście w takim momencie życia, czy bywacie, a może od lat w ogóle tkwicie, to chciałam Wam powiedzieć, że to bardzo dobrze i że to może być bardzo potrzebne, bo mam takie doświadczenia, że no, no nie da się być w jakiejś wiecznej, w cudzysłowiu, duchowej ekstazie, zachwycie, zakochaniu i, i właśnie na takiej petardzie jechać dzień po dniu, bo człowiek się wypali. Poza tym to jest trochę jak z Nie wiem, czy to jest słuszne porównanie, ale z odczuwaniem pozytywnych emocji czy szczęścia, tak? Gdybyśmy mieli je na co dzień i w każdej minucie i nie byłoby tych złych momentów, gorszych momentów czy negatywnych emocji, to w ogóle byśmy nie docenili tych, tych dobrych stron. Tak samo gdyby tylko w życiu nam się powodziło, układało i wszystko by było super, to w ogóle nie docenialibyśmy tego, tego co mamy, tak sobie myślę. I takie rzeczy, znaczy takie zniechęcenie też wydaje mi się czymś potrzebnym, bo po takiej, takiej chwilowej, można powiedzieć, może nawet nie chwilowej, ale takim zachmurzeniu, rozleniwieniu, no, trzeba mieć nadzieję, że przyjdzie coś um, lepszego. Natomiast nie warto na pewno porzucać jakichś wysiłków i warto robić co w swojej mocy, nawet jeżeli to jest dla nas e, w tym momencie jakaś tam rutyna. Warto, wydaje mi się, przy niej tkwić, ale warto też szukać nowych dróg. Warto porozmawiać z osobami, które być może są teraz w takiej fazie górnej sinusoidy, jeśli chodzi o wiarę, które mogą nas w jakiś sposób swoim entuzjazmem zarazić. No i warto oczywiście zwracać się do Boga z prośbą, taką nawet trochę durną prośbą, jak mieli apostołowie: Panie, przymnóż nam wiary, ale <laughs> może akurat ona jest w tej sytuacji, w której ja jestem, czy, czy ktoś też z Was adekwatna. Także na pewno, na pewno nie warto się poddawać w wysiłkach. To, co ja w takich momentach też widzę, to oczywiście moje zniecierpliwienie, bo już nie mogę się doczekać, weź, niech to się skończy, niech coś się wydarzy fantastycznego, e, nie wiem, świecący anioł na mojej drodze i tak dalej, i tak dalej, ale no, no nie, no nic się nie dzieje. Natomiast zawsze zostaje mi i zawsze mam go dostępnego i pod ręką, można powiedzieć, Słowo Boże. Tak, Biblia w szczególności tutaj y, warto wracać do Ewangelii codziennie, no bo tam jest opisane to, jak, tak, jak Jezus żył, jak funkcjonował, jak myślał, co mówił i cały ten jego testament, który nam zostawił. I widzę, że to słowo, nawet jak już czytam go po raz kolejny, ten sam fragment, ono gdzieś tam zawsze coś nowego mi wniesie. Jak wydaje mi się, że już mnie to irytuje i nic, nic nowego tam nie wyczytam, to nagle okazuje się, wow, ale to nie jest tak do końca, jak myślałam, albo odkrywam coś nowego.
I też Was w tym filmiku chcę zachęcić do przeczytania nowego odcinka Słowa, bo właśnie takie odkrycie ostatnio poczyniłam, słuchając już wyświechtanego, e, wyświechtanego fragmentu Ewangelii, wyświechtanej e, historii o kroczeniu, nie lubię tego słowa, ale tak jest w tłumaczeniu tysiącletki, o kroczeniu Jezusa, a potem Piotra po wodzie. I ten odcinek Słowa umieściłam już na blogu, także możecie się tam dostać wchodząc przez w w w kropka laska boga kropka p l albo przez Facebooka ŁaskaBoga blog. I zachęcam Was, bo może właśnie Was zainspiruję w tym wakacyjnym lenistwie <laughs> do poszukania czegoś głębiej, do pogrzebania być może trochę w słowie, do jakiegoś takiego odnowienia trochę, czy przewartościowania tej relacji, relacji z Bogiem, a może w ogóle do zaczęcia jej od nowa i z wystartowania z zupełnie innego punktu. Także ten odcinek i ten, i ten filmikowy, i ten pisany na blogu dedykuję wszystkim wakacyjnym leniuchom i życząc sobie i im, żebyśmy wzięli się do duchowej pracy i nie porzucali nadziei. Także wszystkiego dobrego i do zobaczenia, mam nadzieję, wkrótce. Uf. Pytanie, czy mi się dźwięk nagrał, ale myślę, że tak. To taki off-top będzie pod kątem. Dobra, a tutaj jest moje tak w ogóle y, miejsce, miejsce pracy. Tu jest mój komputer, tu właśnie będę odcinek dla Was wrzucać na y, bloga. Ja w ogóle mam bardzo taki, można powiedzieć, dosyć stary laptop, bo przywiązuję się do y, takich rzeczy. Nie lubię się uczyć na nowo obsługi urządzeń. Może to też jest jakiś wymiar lenistwa, ale no, też nie jestem typem gadżeciarza, który musi mieć najnowsze, najnowsze, najnowsze sprzęty. Ważne, żeby działały i ważne, żebym ja wiedziała, jak one, one działają. No i tu jest takie moje, można powiedzieć, roboczy gabinet. Do, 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 do. Uwielbiam książki.
To jest ich część. Część mam jeszcze w sypialni.
Duża ich część po prostu gdzieś poszła w świat. I mam nadzieję, że sieje słowo.